Po raz kolejny mieliśmy okazję uczestniczyć w przygotowaniach i pokazie finałowym projektu Shakespeare in School, realizowanym przez Wyższą Szkołę Biznesu i Fundację na Rzecz Edukacji Obywatelskiej. Przed tygodniem podziwialiśmy licealistów, tym razem towarzyszyliśmy uczniom szkół zawodowych.
Inni ludzie, więc inny program. Założenia są te same, czyli praca nad emocjami, praca nad tym, żeby oni nauczyli się, ci młodzi ludzie nauczyli się lepiej rozumieć swoje wnętrze, a poprzez to lepiej rozumieć świat. A teatr jest do tego taką furtką i taką zabawną płaszczyzną, gdzie można się po prostu pobawić, ale może inaczej, może coś przeżyć ciekawego, w bezpiecznej atmosferze.
Zabawa przede wszystkim, to była, wszystko to było zabawą taką, fajne w ogóle przedsięwzięcie.
Sytuację, której normalnie bym nie przeżył, bo <laughs> tak bym pewnie nigdy nie wyglądał, gdyby nie ten projekt.
Poznałam własną osobę i zauważyłam sobie, co miałam złe i co mogłam naprawić, co miałam dobre.
Oceniamy w całkiem inny sposób człowieka. Teraz nie patrzymy na niego tak, jak wygląda, tak go widzimy. Po prostu wchodzimy w głąb.
Ten projekt zmienia ludzi.
Także każdy z nas reprezentuje coś, co teoretycznie każdy człowiek posiada w środku i będziemy właśnie to uzewnętrzniać w trakcie naszego spektaklu.
Udział w projekcie był wyzwaniem i ważnym doświadczeniem nie tylko dla uczniów, ale także dla pomysłodawcy projektu Grzegorza Chołuja.
Ten projekt dla techników powstał też dzięki Wydziałowi Oświaty, dzięki dyrektorowi Andrzejowi Tomczakowi. Gdy my rozmawialiśmy na początku o liceach, on mówi, że ale fajnie byłoby w technikach. Ja mówię, no ciekawe rozwiązanie. No i zrobiliśmy. No i nie żałuję. Są fantastyczni młodzi ludzie i oni najbardziej są najlepszym przykładem, że umiejętności te takie emocjonalne są podstawą tak naprawdę funkcjonowania naszego w życiu. Jakiekolwiek zajmujemy stanowisko, najważniejszą rzeczą na świecie jest to, żeby się dogadać z drugim człowiekiem. A nie dogadamy się, jeżeli nie dogadamy się z samym sobą.